Brawo!
Z okazji zakończenia miesiąca teatralnego, drodzy widzowie, przygotowaliśmy dla Was niespodziankę. Bajka Jana Brzechwy pod tytułem Kopciuszek. Poproszę o oklaski. Scena pierwsza o tym, jak to było w domu macochy. Bardzo dawno, może przed wiekiem, przed dwoma wiekami czy trzema, w pewnym królestwie dalekim, którego dzisiaj już nie ma i na mapie go znaleźć nie można, mieszkała wdowa zamożna, a taka była bogata, że sypiała na 5 piernatach. Otulała się w kołdry puchowe i 3 jaśki wkładała pod głowę. Miała 3 krowy, 3 kozy, 3 konie i 3 powozy. A do tego 2 córki brzydule, które kochała czule. I pasierbicę sierotę, której w domu dawała najgorszą robotę, taką, co brudzi i smoli. Dwie córki brzydule do woli wylegują się w łóżku, a macocha sierotę pogania.
Kopciuszku, bierz się do pracy ostro, śniadanie podaj siostrom i posprzątaj, bo za ciebie nie sprzątnę. A córeczki moje są wątłe. Szkoda ich każdego paluszka. Ruszaj się do roboty! W sam raz dla Kopciuszka.
Stąd poszło, że sierotkę nazwano Kopciuszkiem, a ona ocierała tylko łzy fartuszkiem, szorowała, harowała, a przy tym cichutko tak śpiewała.
Woda płynie hejże, a ja jestem młoda.
To się w wodzie przejrzę, niech mi powie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie.
A macocha z córkami siedziały w salonie. Kremem nacierały dłonie, szlifowały paznokietki różowe i taką prowadziły rozmowę.
Czemu moja córeczka jest w pąsach? Czemu moja Haneczka się dąsa?
Bo lusterko się ze mnie natrząsa. Że me liczko się ciągle dąsa, główki nie zdobią blond loczki oraz nie są niebieskie me oczki.
A ty czemuś, Kasieńka, taka krzywa? Na czym ci, Kasieńko, zbywa?
Mój nosek jest zaś za mały i w drobniutkich piegach cały. Usteczka nie są różowe, zbyt złote włosy na głowie.
To nieprawda, buziaczek masz słodki. Dla mnie jesteście obie ślicznotki. Porównać was można z kwiatuszkiem, kwiatuszkiem, a nie z tym kopciuszkiem.
Gdybym wyładniała, wszystko bym oddała. Sukienkę z koronek i złoty pierścionek. Oj mamo, oj mamo,
Ciągle w kółko to samo.
Oj mamo, oj mamo,
Ciągle w kółko to samo.
Nie chcę być księżniczką, chcę mieć ładne liczko. I stopy, i ręce, i nie chcę nic więcej. Oj mamo, oj mamo,
Ciągle w kółko to samo.
Oj mamo, oj mamo,
Ciągle w kółko to samo. Tu, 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 tu. Czy słyszycie? Kasieńko, Haneczko, trąby grają gdzieś niedaleczko. Tak, to Herold, no dość smutnych minek, dość narzekań, lecimy na rynek. Przypudrujcie noski curuchny, a ty wracaj, kopciuchu, do kuchni.
Scena druga o tym, co obwieszczał Herold na rynku.
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król jegomość kieruje orędzie. Niech lud pozdrowiony będzie. I niech każdy nadstawi ucha, i niech każdy uważnie słucha. Król jegomość wielce wzruszony ogłasza na wszystkie strony, że jak każe pradawny zwyczaj, szuka nadobnej żony dla syna królewicza. Obwieszczam więc wszystkim i wszędzie, że dnia 1 czerwca w pałacu bal się odbędzie. Śpieszcie się, piękne panny, Agnieszki i Marianny, Telimeny, Iwonki, Klementyny, Agaty, bierzcie jedwab, koronki, sprawiajcie sobie nowe szaty. Ślicznotka czy brzydula pójdzie na bal do króla.
Mamo, chcę być na balu.
Chcę pójść w złocistym szalu.
Kup dla nas jedwab cienki.
Kup nam nowe sukienki.
Ech, wy córeczki głupie, wszystko w mieście wykupię, by wam dodać urody. Kopciuszku, do roboty!
Zawiń mi papiloty.
Przynieś moje pończoszki.
Daj mi chusteczkę w groszki.
Idź powiedz Tangretowi, niech już konie zaprzęga.
Już lecę, pani Matko. Pojechała macocha. Siostry się wystroiły, a ja już nie mam siły. Smutny jest nos Kopciuszka. Czyż ja nie mam serduszka? Słyszę jego pukanie.
To ja pukam, kochanie. Jestem twoją sąsiadką. Chcę spełnić twoje marzenia. Spełnić twoje marzenia. Pożyczę ci moje stroje. Złoty pierścień i złoty szal. Pojedziesz do króla na bal.
Chyba śnię. Pani nie jest sąsiadka. Pani na pewno jest dobra wróżka.
Chodź, pojedziesz moją karocą. Lecz pamiętaj, wróć przed północą. Ten warunek musisz spełnić dokładnie, bo inaczej wszystko przepadnie.
Scena trzecia o tym, jak Kopciuszek spotkał na balu księcia.
Brawo, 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 brawo!
Spójrz, mamo, wchodzi po schodach. Jakaś księżniczka młoda.
Kto to? Co za uroda, jakie ma ręce i szyję.
Jaki blask od niej bije.
Księżniczka czy królewna?
Królewna, jestem pewna.
Więc głos teraz ponownie zabierze narrator. Powiem wam, moi drodzy, do łóżka, że w pannie bezimiennej poznałam Kopciuszka, a królewicz się nagle zapłonił, z tronu powstał i dwornie się skłonił. I wyciągnął do niej ręce swe obie, prosząc, by mu coś więcej powiedziała o sobie. Dziewczyna dumnie wzniosła czoło blade, a wy posłuchajcie, jaką zaśpiewamy wam balladę.
Jechał królewicz Królewską drogą spotkał na drodze pannę ubogą. Był miesiąc maj, szumiał gaj, był miesiąc maj, szumiał gaj. Miała we włosach kwiatek niebieski.
Czy mnie poznajesz? Jam syn królewski.
Był miesiąc maj, szumiał gaj, był miesiąc maj, szumiał gaj.
A jam sierota z biednego domu, taka się